Hej kochani, <laughs> jak widzicie, dzisiaj bardzo dziwnie wyglądam, ale już nałożyłam sobie resztę bazy z Glam Shopu. Zapraszam Was dzisiaj na Denkujemy i zaczynamy dzisiaj od oka, bo przygotowałam sobie paletę. <laughs> To jest Ingrid Natural Essence. Bardzo fajna szósteczka klasycznych cieni na co dzień. Myślę, że idealna paleta też, tak jak ta od Christiana, na wyjazdy, tylko bez lusterka. No i bez produktów do twarzy, aczkolwiek brąz nie jest wcale ciepły mocno, więc można go użyć jako bronzer, a róż też jest bardzo ładny. Któryś z tych błysków można użyć jako jakieś tam delikatne rozświetlenie, czy w kąciku, czy troszkę na policzkach. I mamy paletę codziennego <laughs> użytku. Taką, wiecie, na każdą okazję. Na wyjazd. Kto co lubi. Dzisiaj znów taki mega szybki make-up, bo wiadomo, ja też jestem po pracy. Troszkę jestem zmęczona, ale jest wszystko ok. <laughs> Także tak. Biorę teraz ten brązowy, dam różowy tutaj troszkę. Troszkę tego brązowego. I zakryłam sobie ten różowy, widzę. Ale to nic się nie dzieje. Bierzemy tu, mam taką resztkę tego koloru, takiego brudnego brązu. I dam sobie go na całą, tutaj całą powiekę ruchomą. Coś takiego. I w kącik weźmiemy sobie jakiś płaściejszy pędzelek. Weźmiemy sobie tutaj ten odcień, to jest pod tym nad różowym. Chodź tu, misiu. Oczywiście pies mi tutaj towarzyszy, mały. <laughs> Nie wiem, co on wziął, czy skarpetkę, czy jakiś papier. Jest okej. Coś takiego. Ja sobie brwi namaluję cieniami do brwi z Revolution. Słuchajcie, normalnie miłości się tu wydarzyły teraz. Ojej, niuniu.
Słuchajcie, ułożyłam sobie brwi, znaczy nie wiem, czy mi się udało. Troszkę na te mydełko. To jest Inglota Playing Soap Brow. To jest od mojej tej kumpeli. Nie wiem, czy to pięknie pachnie. Będę się tym bawić troszkę chyba tym produktem do brwi. Teraz w lato będę miała więcej czasu. Chociaż wiem, że właśnie w lato to tak średnio to trzymią te brwi na tym mydełko, ale zobaczymy. No jeszcze są niedociągnięcia, ale mi się wydaje, że jest ok. Dam sobie bazę pod makijaż, oczywiście z Bielendy. I pomieszamy sobie dzisiaj kilka podkładów. Może z dwa lub trzy. Zobaczymy, jak będą wyglądać. Różne formuły damy. Ciekawe, jak to będzie. Dosłownie po na przykład pół pompeczki. No, troszkę mnie wysypało, ale to Wam już kilkukrotnie mówiłam, że biorę lekarstwa dosyć mocne, żeby, wiecie, sobie uregulować wszystko, co trzeba z księżniczką i tak. Słuchajcie, tu mam tak, podkład z Bell It's a Match. Wezmę sobie też ten Stars from the Stars i dam sobie troszeczkę z Bielendy ten podkład, ten Flumi. Słuchajcie, na razie dam tylko ten ze Stars from the Stars i Bell. I one są bardzo formułowo podobne, bardzo rzadkie. Ja już zapomniałam, jaki jest ten z Bell, ale wiedziałam, jaki jest ze Stars from the Stars. A ten z Bielendy, on jest bardzo, bardzo gęsty i chyba najciemniejszy z tych trzech opcji. Dobra. Pewnie zastanowicie się, po co tak to mieszam, ale po prostu, żeby sobie zobaczyć, jak będzie inna formuła, czy lepiej będą mi się sprawdzać. Ale razem jaki to ma piękny zapach. Co się dzieje? Kolego, nie wolno. Zostaw mi skarpetki, kolego. Proszę. Nie zostawisz? Ciekawe. Wzięłam sobie... Musiałam lusterko wziąć, bo do kamery ciężko się maluje, sorry. Gdzieś mi tu, o. No. Halo. Gdzieś tutaj mi ktoś pisze. Ale tak zawsze jest, jak ja nagrywam, nie?
Aczkolwiek mówiłam, że nie będę miała czasu teraz. Ale zawsze się ktoś znajdzie, kto napisze. Ej, zajebiście wygląda ten podkład. Te podkłady razem. Zrobimy sobie może taki make-up wszystkimi moimi podkładami kiedyś. Wezmę jakiś pojemniczek i sobie zrobimy po pompeczce chyba każdego z podkładów. No, chyba zrobię taki challenge. Ej, ej, ej. Kolego. To jest taki łobuz. A przyszedł mi teraz, to mówię, wpuszczę go, może będzie grzeczny, pójdzie spać. Ale nie. Hrabia się wyspał. On już spał przy mamie. <laughs> Więc ja nie mam nic do gadki, on już sobie pospał. Korektor Oriflame. Jak wiecie, zużyłam kolejny korektor. Ten już też, patrzcie, tutaj już się mu robi taka ta przedziałka. Ja wezmę, wyciągnę stoper może dzisiaj w końcu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sobie na okulary zaraz najadę. Ale by było. Potem ciężko domyć podkład z okularów. Ale mam dużo ten. Ej! Baronek, chodź. Tam położyłam pościel, nie? Na podłogę. I się bawi w niej. Cwaniak. Fajnie wygląda to oko. Znowu tak normalnie, minimalistycznie. No, dobra. Ja sobie tutaj przypudrowałam już buzię. Oczywiście pudrem z Revolution. Tutaj mam ten puder. Troszkę mi się sypie z niego. Jak zwykle. Powiem wam, te brwi. No fajnie to wygląda. Wizualnie spoko, ale powiem wam, długo rozprowadzałam to mydełko, dałam go niewiele, bo wiem, że się go daje nie za dużo. Ale spoko, jeszcze będę sobie to ćwiczyć. Oj, biorę bronzer. Małe nie wolno. Ty. Łobuzie. Ja mu mówię, nie wolno, to on atakuje. Straszne. Moja mama ostatnio w nocy mu pokazuje, że nie wolno. Ja go, wiecie, tak zawsze mu groziłam palcem, że nie wolno czegoś gryźć, nie? To on atakuje moją matkę. I mnie też zresztą. Nie wiem czemu. On się tego nauczył, że nie wolno to jest źle, nie? I gryzie. To jest jak z dzieckiem, zauważyłam. Jak się mówi nie wolno, to on bardziej chce.
Łobuzować. Straszny łobuz tego psa. Słuchajcie, róż Manhattan, oczywiście róż Manhattan. O, tutaj mi się denko troszkę widzę powiększyło przypadkiem, bo za mocno żem wcisnęła ten pędzel. Dobra, muszę w ogóle umyć pędzelki teraz, ten tydzień, bo to już jest końcówka filmiku, wiadomo. I później będę myła wszystkie pędzle, aby na nowy miesiąc miałam nowe i czyste pędzle. Co ci się dzieje, kolego? Rozświetlacz. Nie wiem, czego będzie widać, bo to jest na pędzelku. O, widać coś tam. Oj, straszne rzeczy ci się dzieją. Krzywda ci się dzieje, psie. Powiedz. Ej, nie wolno. Łobuzie. Ty. Łobuzie. Ty się niedobry. Wiesz o tym? Bardzo niedobry jeżeś. Dobra, słuchajcie, mam tu pomadkę z Sephory, tylko najpierw sobie spsikamy buzię fikserem z Golden Rose. Czekajcie, psikniemy. Jeszcze tusz do rzęs sobie dam i wrócę do to, co mam do ust. Dobra. On mi tutaj skiety wynosi, mały smród. Teraz tak, odcień 76 z Sephory. Też taki brązik. Ładny. To są moje odcienie, więc wiecie. Dobra. Fajne te brwi. Powiem wam szczerze, że będę kombinować. Dokupię sobie szczoteczek parę do tych brwi. Może w Action znajdę albo gdzieś. I będę sobie bawić z tymi brwiami. Bo podoba mi się ten efekt. Dzisiaj wyglądam tak jesiennie. <laughs> Jeszcze te usta. O nie, mam takie zasyfiałe okulary. Muszę je wymyć czymś innym. Dobra, kochani, to wszystko. Super. Kolejny krótki odcinek, podoba mi się. Chciałam ogólnie czegoś innego użyć do ust, ale nie wyszło. Mieszanka tych podkładów jest całkiem ciekawa, bo naprawdę wygląda to dobrze.
Różne formuły, różne, wiecie, opcje, jeżeli chodzi o to, co nam producent mówi. Naprawdę fajnie, tylko mi troszkę, <laughs> wiadomo, włoski widać ten, ale to jest normalne na twarzy, ten meszek, więc się tym nie przejmujemy. No i wszystko. Zapraszam Was, kochani, do kolejnego odcinka. Życzę Wam miłego dnia, buziaczki. Pa, pa. Aha. Lajki, komentarze i subskrypcje. Pa, pa.